W taki sam prosty sposób, jak tworzymy nazwy dni tygodnia, również możemy tworzyć właśnie nazwy miesięcy w języku chińskim. Nie musisz absolutnie uczyć się dwunastu różnych słówek, wystarczy Ci znajomość tylko i wyłącznie jednego słowa yue, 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 czyli właśnie miesiąc, albo też księżyc, ale zwykle właśnie księżyc jest związany też z miesiącem. Słowo yue, yue, czyli właśnie nasz miesiąc. Zobacz, dokładamy każdą kolejną również cyferkę, ale uwaga, przed właśnie tym słowem yue, czyli aby móc powiedzieć styczeń, mamy pierwszy miesiąc, czyli i yue, i yue, czyli właśnie styczeń, er yue, er yue, luty, san yue, san yue, czyli właśnie marzec. I tak, i tak, uwaga, dochodzimy aż do listopada, czyli uwaga, listopad jako jedenasty miesiąc roku, czyli shi yue, shi yue, czyli właśnie listopad i grudzień, dwunasty miesiąc roku, czyli shi er yue, shi er yue. Tutaj będziesz musiał, musiała wykazać się umiejętnością szybkiego policzenia sobie w głowie, który miesiąc jest aktualnie, aktualnie, przez cały czas oczywiście, danym kolejnym numerkiem właśnie w ciągu roku. Mi to na początku sprawiało trudność w przypadku właśnie tych miesięcy takich jak lipiec, sierpień i tak dalej. Teraz oczywiście pamiętam, że lipiec to siódmy, a że sierpień to ósmy, ale na początku właśnie będzie to nie lada delikatne wyzwanie, aby sobie to wszystko dokładnie poukładać w głowie, ale zapewniam Cię, że nie będziesz mieć po chwili z tym problemu, bo będziemy sobie ćwiczyć właśnie różne ujęcia różnych dat. I przećwiczmy sobie właśnie tego typu daty, podając właśnie, że na przykład dzisiaj jest, nie wiem, trzeciego marca. Ale zobacz, potrzebujemy do tego jeszcze właśnie takiego słowa jak słowo hao. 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 Hao na czwartym tonie oznacza właśnie dzień danego miesiąca. Chińczycy, podając daty, podają je odwrotnie niż my. My powiemy właśnie trzeciego marca, dla Chińczyków będzie to oczywiście marzec, trzeci dzień, dlatego że oni podają daty od największej jednostki do najmniejszej. To znaczy największy będzie oczywiście rok, potem miesiąc, dzień i godzina i tak dalej. My zrobimy to zupełnie odwrotnie. My, na przykład Polacy, podajemy właśnie najpierw godzinę, dzień, miesiąc i dopiero rok. Zupełnie, zupełnie odwrotnie. A więc, aby w języku chińskim powiedzieć właśnie ten trzeciego marca, zrobimy to właśnie w ten sposób jako san yue, san hao.
San yue, san hao, czyli właśnie trzeci miesiąc, trzeci dzień. Możemy sobie właśnie na przykład zrobić taką datę jak dziewiątego marca. dziewiątego marca, czyli uwaga, marzec, san yue, san yue i dziewiąty, czyli jiu hao, jiu hao, czyli pełna data miesiąca i dnia będzie to san yue jiu hao, san yue jiu hao, czyli właśnie dziewiątego marca. Zupełnie odwrotnie musimy to czytać. Zróbmy sobie na przykład datę czwartego czerwca. czwartego czerwca będzie to właśnie w ten sposób. Zobacz, czerwiec, a więc liczymy sobie szybko, szybko w głowie, że to jest szósty miesiąc roku. I uwaga, zrobimy to właśnie w ten sposób jako liu yue. Liu yue, czwarty si hao. Liu yue si hao. Powiedzmy właśnie, że dzisiaj jest czwarty czerwiec. Zobacz. 今天是六月四号。今天是六月四号. Dokładnie tak. A więc jeżeli dzisiaj jest czwartego czerwca, no to wczoraj był trzeciego czerwca, czyli powiedzmy to w zdaniu wczoraj właśnie był trzeciego czerwca. 昨天是六月三号。昨天是六月三号. Wczoraj był właśnie czerwiec i trzeci dzień, czyli właśnie trzeciego czerwca. Zróbmy sobie taką datę szybko, dwunastego października, czyli październik, szybko, szybko liczymy w głowie jako dziesiąty miesiąc roku, czyli shi yue, shi er hao, nie? Dziesiąty miesiąc, dwunasty dzień. I powiedzmy na przykład, że jutro będzie dwunastego października. 明天是十月十二号. Właśnie w ten sposób. Pamiętaj o tych tonach oczywiście, nie? Bo zobacz, tutaj masz szy i szy obok siebie tak naprawdę, a więc tylko i wyłącznie zmiana tonu może nam rozróżnić te dwa słówka. Tony bardzo, bardzo są ważne, ale o tym już zresztą bardzo dobrze wiesz. Nagrania oczywiście pochodzą z kursu online H S K jeden. Zostały one właśnie poszczególnie wybrane, tak aby pokazać Ci, jak bardzo język chiński jest prostym wręcz językiem i że rzeczywiście każde klocki w tym zdaniu będziemy układać po kolei. A ja na sam koniec jeszcze tylko zaproszę Cię na moją nową stronę internetową akademia chińskiego kropka p l, gdzie tam masz do pobrania dużo różnych materiałów dodatkowych, które pomogą Ci właśnie w nauce języka chińskiego. I oczywiście, jeżeli potrzebujesz pomocy indywidualnej, to również możesz do mnie napisać i możemy śmiało umówić się na indywidualne lekcje.
Ja tylko i wyłącznie zaznaczam jeszcze to, że absolutnie niczego nie ryzykujesz, bo każda taka pierwsza lekcja jest u mnie za darmo, więc możesz sobie zobaczyć, czy tego typu sposób nauki będzie Ci odpowiadał, w sensie razem ze mną. Jeżeli właśnie chcesz troszeczkę podnieść swój poziom języka chińskiego wyżej, chcesz w ogóle spróbować od samych podstaw y, nauczyć się chińskiego razem ze mną, to śmiało zajrzyj na moją stronę, tam masz wszystko dokładnie opisane, możesz się skontaktować również właśnie tam ze mną w odpowiednim formularzu, albo po prostu pisz do mnie śmiało na mojego Instagrama, na Facebooka lub po prostu daj o tym mi znać w komentarzu. Tak więc to tyle, do zobaczenia następnym razem. 再见!